Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas magii.
Z tej okazji życzymy Państwu samych słonecznych dni.
Miłości i radości każdego dnia.
Zdrowia i pomyślności.
Rodzinnej atmosfery.
Pogody ducha i spełnienia marzeń.
Spokoju i odpoczynku od codziennego zabiegania.
Dużo uśmiechu, siły i wytrwałości w dążeniu do celu.
Aby te nadchodzące święta były prawdziwie świąteczne.
Pachnące choinką.
Ciepłe w sercu i zimowe za oknem.
A nadchodzący dwa tysiące szesnasty rok był zdecydowanie lepszy od tego, który się kończy.
Sprzyjał odkrywaniu nowych pasji i pomysłów.
Pozwolił sprostać nowym wyzwaniom i przyniósł mnóstwo satysfakcji z własnych dokonań.